Artystyczne małżeństwo Eleonora i Stanisław Skalscy tworzą obrazy i gobeliny. Mieszkali w Sosnowcu, jednak postanowili wrócić do Rudy Kościelnej w gminie Ćmielów, skąd pochodzi pan Stanisław. Swoje prace zaprezentowali w osiedlowym domu społecznym Malwa w Ostrowcu Świętokrzyskim, jednak to nie jedyne miejsce, gdzie pokazali swój dorobek.
Na wystawę to tak, moje są gobuli, gobeliny i ten recykling, a męża są obrazy. No i
A jak się państwo tak dopasowaliście, że mąż tworzy i pani tworzy?
no z tym to było różnie. To znaczy ja studiowałam w Lublinie na U M C S-ie biologię. No i mąż się przyznał, że maluje, że malował kiedyś tam. No więc kupiłam mu farby, blejtramę. No, ale pierwszy obrazek to namalował na ścierce, przybił do drzwi i namalował mi jarzębinki. I to był jego pierwszy obraz. Dla mnie specjalnie, <laughs> ale się nie zachował, nie zachował. No a potem mąż pracował na kopalni na dole. No, praca górnika to każdy wie, jak wygląda. Ciężka, e, ciemno, za tego, zapylone, e, mokro. E, więc jak wyjeżdżał na górę, to cieszył się tym, co go otaczało, to znaczy kolorami, światłem. No i tak mu zostało. Malował i malował. No teraz raczej e, jak osiedliśmy na wsi, bo myśmy mieszkali w Sosnowcu, przyjechaliśmy tutaj, bo mąż się urodził w Rudzie Kościelnej, więc sprowadził mnie, miastową pannę na wieś. Jakoś mnie tam przeflancował, no i już jesteśmy tutaj trzydzieści lat.
Mhm.
Zakorzeniliśmy się w nowym środowisku, no i dobrze nam.
Oprócz tego, że tworzycie, to czym się jeszcze zajmujecie?
Czym się zajmuję na co dzień?
Na co dzień.
Mąż ma tak pszczoły, kozę, a ja mam kota. No i mąż jest zapalonym taką ma, ponieważ no, ze wsi jest i ten dar, tą miłość do ziemi ma do tej pory, więc on sadzi, przesadza, no, wszystko robi koło domu.
Czy gdzieś do tej pory wystawialiście swoje prace, czy to jest pierwszy raz, to gdzie?
A tak, tak, nie. No więc w Katowicach, w Sosnowcu, w, w Lublinie, w Firleju. Mąż miał dwie zagraniczne wystawy na Ukrainie, we Francji. No i z Francji jak przyjechały obrazy, to jednego już nie było, tego najładniejszego.
A co jest na tych obrazach właśnie? Co najczęściej maluje?
Naj, najczęściej maluje pejzaże. Ostatnio zaczął też malować portrety, ale maluje zawsze w naturze. Siądzie sobie gdzieś tam w kąciku i maluje.
Ja jako żona to na tym cierpię, bo jak raz pojechałam, wzięłam go <laughs> do sanatorium, byliśmy nad morzem, w okresie letnim to był lipiec, a mój mąż tak, rano malował jeden obraz, w południe drugi i na zachód słońca trzeci. No dlaczego tak? Bo jak czegoś nie dokończy od razu, to potem musi być jednakowe światło. Dlatego tak było to podzielone. No ale to były nasze ostatnie pół, wspólny wyjazd, bo drzwi do lasu się nie bierze. Chodziłam sama, a on sobie malował.
Mąż malował, a pani tkała gobeliny.
No nie, no w czasach nie. <laughs> Nie, nie, no.
To proszę powiedzieć, bo tak, powiedziała pani, że skończyła pani biologię.
Tak.
To jak to się ma właśnie do gobelinów? Skąd takie zamiłowanie?
No, musiałabym zacząć od dzieciństwa, bo moja mama e, była krawcową. Więc ja z tą igłą i z robótkami ręcznymi miałam od razu e, taką styczność. Robiłam sobie lalki z włosami, no i ze wszystkim, z ubrankami. No a tkactwo to w Katowicach była cepelia i była kiedyś taka cepeliada, gdzie twórcy przyjechali i pokazywali, jak to się, jak to się tka, jak to się robi. Więc to jest bardzo żmudna praca, bo y, taka tkaczka y, no, y, zatrudniona przez cepelię musiała utkać metr kwadratowy tkaniny. A dziennie to się utka tyle, co się ręką założy. No i powiem pani, który jest mój pierwszy yy, no, gobelin. Ten taki malutki, tam są takie świerki, czerwony i czarny. No. I to jest z cieniutkiej owczej wełny, więc to robiłam trzy miesiące, tak samo jak te duże. A te duże, <laughs> no to teraz można powiedzieć, że też recykling, bo to jest zrobione z pończoch. Z tym, że odcinałam ten raj i stopy, potem się to roluje, tnie na paski i na tych gobelinach jest wykorzystane są naturalne kolory pończoch. Ja ich nie farbowałam, tylko tutaj te czerwone elementy są ze sztucznej wełny.
A co jest dla pani inspiracją, co ma powstać na tych gobelinach? Skąd te pomysły, że to akurat muszą być świerki na przykład?
No, no nie wiem, nie wiem, no to, to, to zobaczyłam te świerki gdzieś w gazecie. Potem robiłam ten z tą, z tym księżycem, więc księżyc tu była na początku takie drzewo z dziuplą, tylko tutaj nie ma takiego dobrego światła. Jak się oświetli ten księżyc, to on się tak bardziej uwypukla. A ten drugi, czerwony, no to są przelane moje uczucia. Doznałam jakiegoś zawodu i to jest taka rozerwana kula krwawiąca i miała być lawa, ale wyszła jakaś spódnica. No to
A czy obecnie jest coś, co powstaje, czego tutaj nie oglądamy?
To przypadek. No, teraz to ja przekazuję swoje umiejętności dzieciom ze wsi. Miałam dwa razy takie warsztaty tkactwa na, na takich małych ramkach. No, dzieci to bardzo lubiły, z tym, że właśnie stosuję już takie materiały jak <clears throat> szmatki. To szybko przybywa, no i to jest bardzo radosne. A ostatnio to zajmuję się tak zwanym pouringiem, czyli malowanie przez rozlewanie. I też miałam warsztaty z dziećmi. No jedyną bolączką na naszej wsi to jest to, że mamy nieogrzewaną remizę. I wtedy, kiedy jest, ja mam dużo czasu, dzieci mają ferie, no i już nie latają po dworze, no to nie można przeprowadzić tych warsztatów, bo, no, bo jest zimno, jak są jakieś uroczystości, to trzeba palić w kominku, a to trwa dwa dni, no to nie na moje siły.
Prace pana Stanisława to portrety, krajobrazy, witraże. Próbował swoich sił również tworząc gobeliny.
W tle robiłem też tak samo witraże. Z witraży to gobeliny też tkałem. Ten jest na przykład przeze mnie utkany. No, to jest tak, wie pani, z nudów to wszystko powstawało.
Mhm.
Żeby nie zgłupieć, jak to się mówi, jak się pracowało na kopalni, to wie pani, jaka to ciężka praca była. To trzeba było w wolnych chwilach się czymś zająć, a najlepiej to sztuką.
Czy sztukę traktuje pan jako takie swoje hobby?
To jest moje hobby. Tak po dwóch latach pracy, jadąc do wojska, przejeżdżałem przez Jarosław i tak mnie zauroczył ten Jarosław, że przyrzekłem sobie, że muszę coś namalować w życiu, żeby po mnie coś zostało, bo tak no to nie byłoby sensu.
O, każdy by tak chciał, ale to, to trzeba mieć też do tego talent.
No, interes-, inter-, interesowało mnie to od początku i pierwsze kroki to były rysowanie, dosyć dużo.
Ja też bym coś namalowała, ale nie wiem, czy mi wyjdzie.
Jak się żona dowiedziała, że rysuję i pokazałem jej te rysunki, no to kupiła mi farby, pędzle, sztalugi i to się tak pomału zaczęło.
No właśnie, jak znajdujecie czas dla siebie, bo żona tka, pan maluje i, i jak w codziennym życiu, jak to wygląda?
A nie, to, to nie. W codziennym życiu?
Hmm?
No wie pani, są takie okresy, że człowieka ciągnie do sztuki, a są okresy, że trzeba pomyśleć też tak samo o rodzinie, o domu, o, o wszystkim, żeby zabezpieczyć, żeby to jakoś Było w porządku wszystko. Żeby nie, nie można tego, jak to się mówi, na sztukę postawić sto procent, bo nie jestem przecież profesjonalistą, tylko jestem amatorem, miłośnikiem sztuki. Jak widzę, że się sztuce robi krzywda, to ją naprawiam też tak samo. No, ale za zgodą, jak to się mówi, ludzi, co nie mogę sam od siebie, tak, tylko jak mnie ktoś prosi bardzo, no to uzgadniam wszystko tak, żeby było profesjonalnie dosłownie. No, na przykład chciałem figurkę naprawić na Rudzie ostatnio, no nie można było, no to przecież ja nie mogę wydawać pieniędzy na sztukę, pracując i jeszcze płacąc komuś za to, co ja robię. No to, to, to.
Małżeństwo Skalskich jest znane z harmonijnego łączenia tradycyjnych technik z nowoczesnymi formami wyrazu. Prace prezentowane w ostrowieckiej Malwie obejmują malarstwo i gobeliny. To wyraz twórczej pasji, artystycznego małżeństwa.
Mąż po wyjeździe z kopalni to yy, na dole było czarno, mokro, zapylone, a tu wyjeżdżał i widział kolorowy świat. No i ten świat powoli zaczął przenosić na płótna.
Wernisaż wystawy przyciągnął liczne grono mieszkańców nie tylko z powiatu ostrowieckiego, a prace artystów inspirują do refleksji nad różnorodnością form artystycznych.
Bardzo się podoba. Wszystko ciekawe, piękne. Trzeba być, trzeba mieć talent, żeby zrobić taki obraz.
To kolejna wystawa w Malwie właśnie.
Tak, tak, na poprzedniej byłam, bardzo ciekawej, bardzo dobrze, że Malwa robi bardzo, że zaprasza was, bo to idzie w świat. No i gobeliny są dzisiaj, no to jest bardzo, bardzo ciężkie tkactwo, bardzo tak jest, mamy na Wawelu i mamy w Ostrowcu. Trzeba się chwalić.
No ja to z dziewczynami, co one powiedziały, to muszę potwierdzić. A ja. <laughs>
Wystawa w Malwie to kolejne wydarzenie mające na celu promocję lokalnych artystów i ich sztukę.
To są już cykliczne wystawy. Poszukujemy artystów takich naszych lokalnych z powiatu ostrowieckiego, z okolic, bądź artystów, którzy byli, są z Ostrowca, a gdzieś tam wyemigrowali, czy w Polskę, czy w świat. Dzisiaj państwo Skalscy, bardzo ciekawa, ciekawe małżeństwo, no, znane mi osobiście od lat. Ludzie z pasją, którzy naprawdę tworzą z przyjemnością. Co tu mamy? Tkaninę artystyczną, malarstwo, ale też bardzo ważny element dzisiejszego ochrony środowiska, recykling, czyli tworzenie z rzeczy niepotrzebnych, zero waste, czyli wszystko się przydaje. Będziemy dalej poszukiwać artystów, i malarzy, i rysowników, i yy, tak jak mówię, i, i tkaninę artystyczną, również i z, z innej dziedziny, rzeźbiarzy, może niedługo, może pan Grzegorz y, Zdenkowa Potrała też się da zaprosić do nas, bo też już trwają z nim rozmowy.
No i widać, że te wystawy cieszą się zainteresowaniem mieszkańców.
Tak, i myślę, że to jest ten, ten nasze taka, taki trend w Malwie, żeby poszukiwać artystów z naszego rejonu i tu sami y, sąsiedzi, przyjaciele, osoby bliskie przychodzą, żeby te obrazy podziwiać, bo znają te osoby. Więc nawet samo to, że y, ste, dlatego też przychodzą, żeby zobaczyć swoich, pracę swoich przyjaciół.
Na wystawie w Osiedlowym Domu Społecznym Malwa można zobaczyć wytwory z wikliny papierowej, z opakowania po ciastkach, starego dysku komputerowego, liczydeł wnuka czy drewienka wyrzuconego przez morskie fale. Są też gobeliny tkane z pończoch.
O państwu Skalskich dowiedziałam się od naszej pani prezes Anny Radosz. Są to również przyjaciele pana Jerzego Wójtowicza, którego pracę pokazywaliśmy tutaj półtorej roku temu. I jakby to powiedzieć, pan Jerzy Wójtowicz tworzy pejzaże od swojej strony zamieszkania, od Wólki Bodzechowskiej, a pan Stanisław Skalski od swojej strony, czyli malują jakby ten sam krajobraz z, z dwóch stron. Pomyślałam sobie, że będzie to naprawdę fantastyczne uzupełnienie tamtej wystawy, a dodatkowo ciekawostką jest to, że oboje państwo są artystami, jest to artystyczne małżeństwo i do tej artystycznej przygody to właśnie pani Eleonora mówiła swojego męża i ona kupiła mu pierwsze płótno, pierwsze farby. I później pani Eleonora sama zajęła się tym, tą tkaniem tkaniny artystycznej. No, dodatkowo jeszcze no, jest takim priorytetem dla mnie tutaj, żeby właśnie pokazywać tych naszych artystów, o których bardzo często my sami tutaj nie wiemy, że mamy takich uzdolnionych ludzi w regionie.
Prezentowane prace będą inspiracją dla młodzieży szkolnej, która może skorzystać z warsztatów prowadzonych przez samych artystów. Dziś wernisaż wystawy, wystawa do końca kwietnia.
Tak, do końca kwietnia wystawa Państwa Skalskich. Zapraszamy klasy szkolne na, do oglądania wystawy oraz chętne grupy do udziału w warsztatach artystycznych inspirowanych wystawą Państwa Skalskich.
Twórczość Eleonory i Stanisława jest głęboko zakorzeniona w polskiej tradycji artystycznej, co widać w ich malarstwie i gobelinach. Warto więc znaleźć czas i zobaczyć prezentowaną ekspozycję w ostrowieckiej Malwie.